Witajcie szczuromaniacy! Dzisiaj odcinek o meblowaniu klatki. Ja zaczynam od dołu, czyli od najniższego piętra, na którym znajduje się kuweta, jedzenie. W takim też kuwecie właściwie, czy to taki pojemnik plastikowy. Chodziło o to, żeby się nie rozsypywało to wszystko, tylko w plastiku gdzieś tam było, łatwiej to po prostu posprzątać, zgarnąć, umyć i generalnie. One, te szczury i tak to wszystko roznoszą, ale przy miskach jest po prostu najgorzej. Miski też mam ym, takie ciężkie, ceramiczne, żeby nie fruwały w tej klatce. No. I co na dole jeszcze jest? Często jest na spodzie Drybed, czyli taka mata, którą pokazywałam w poprzednim odcinku. Czasami kładę jakiś większy kawałek materiału, bądź jakiś dywanik, no cokolwiek tam ym, mam, cokolwiek znajdę, co się nada. Takie coś, haha. No, to jest mata. To jest mata na spód do klatki, kupiona um, na Facebooku od takiej dziewczyny, która takie rzeczy oto szyje dla zwierząt. Oczywiście link będzie w opisie. E, mam tą kuwetę? Mam. Proszę bardzo. Umyta. Jest, wszystko pasuje. Dobra, teraz trzeba nałożyć tam jakiś żwirek. Żwirek, jaki nakładam, jest to, proszę bardzo, jest to żwirek ym, silikonowy dla kotów. Taki, który nie uczula. To mam taki pojemnik właśnie, gdzie ym, kładę miski z jedzeniem. I to będzie także na dole. A, tu mam jeszcze kamień do kuwety, kamień do kuwety, po to, żeby szczurki sikały na kamień. I niby to ma pomóc w tym, że będą sikać do kuwety, a nie gdziekolwiek indziej, no ale wiemy, że tak nie jest. Ale lepiej mieć niż nie mieć, na pewno nie zaszkodzi. To teraz układam to wszystko. Jakoś muszę to tak Wam fajnie, co wam to pokazać, co i jak. A, ale tu za dużo to nie widać. No, taka w rogu kuwetka, świetnie. O. Proszę bardzo, mieści się, zmieści się. To jest fajne, bo nie jest duże. To jest akurat od starego transportera mi zostało. Transporter wygryziony, wyrzucony, ale dół został. O. E, mam jeszcze drugi taki duży pojemnik, e, który właściwie jest oficjalnie kuwetą dla kota, ale on trochę tutaj miejsca więcej zajmuje, mimo że jest niższy. Nie ma też żadnego wyjścia, no.
No ale też, też może być. No i na dół idzie jedzenie. Jedzenie, no to później. Na razie skupmy się na samym meblowaniu. Co tu jeszcze? E, wcześniej zawsze dawałam em, to taką pralkę. To można znaleźć na Allegro. Już kiedyś o niej mówiłam. Także to nie jest e, nic nowego. E, być może tam do środka coś jeszcze włożę. Generalnie ta pralka stała sobie tu, ze względu na to, że do góry nigdzie nie miałam dla niej miejsca. Wcześniej też było tak, że to iglo stało sobie tak, także wychodzi w sumie taki um, czerwony poziom zero, w sumie nawet. E, jedziemy wyżej. Może zajrzę do mojego wspaniałego kosza. Co tam mam za hamaki? Mamy tutaj trochę rzeczy. Ostatnio kupiłam dwa zestawy właśnie takich mebelków. Jedny miałam wcześniej. Kupiłam to, co było, właściwie taki miks. Także może się, yy, może być nie do pary. To jest akurat stare, nawet wygląda na chudsze i sprane. O, to jeszcze było nieużywane nawet. Jeszcze nie miałam okazji tego założyć. Myślę, że to założę. Tylko brakuje niestety karabinczyków. Tak jak tutaj są. Tutaj wykupiłam je, przypięłam. Różne są karabinczyki. Są takie, albo są te takie normalne, o, jak tu. No te są droższe niestety, te tutaj z tym kółkiem. Te kupiłam kiedyś na Allegro. Akurat nie jestem z nich zadowolona, ponieważ są bardzo tak, no są grube, porządne, okej, ale, ale bardzo ciężko się je tu odpina, zapina, porusza generalnie, no nie idzie nacisnąć, no trzeba dużo siły użyć i jest to mega męczące i niepraktyczne. Także uważajcie na to, jak będziecie kupować karabinczyki. Lepiej niech będą gówniane i cienkie, bo i tak zresztą jak coś takiego jest, to do czego to do niczego się nie przyda. O, moje ciuchy. No właśnie, chusteczki stare. Jak macie, jak macie stare, niepotrzebne ciuchy, to nie wyrzucajcie ich, tylko właśnie dajcie swoim szczurom, bo to jest idealna, idealna taka dla nich szmatka. Okej, tu mam takie większe. Dobra, każdy jest z innej bajki zestaw, tutaj jakiś hamak, tu coś. Myślę, że to wszystko się przyda. Teraz będę musiała jakoś pomyśleć, wykombinować coś. Wszystkie te nowe rzeczy zabieram. O kurczę, nawet dużo. Nawet myślę, że tego jest... O, co tu mamy? Wszystkiego jeszcze więcej. Pięknie, proszę bardzo. No dobra, teraz będę musiała znaleźć te wszystkie karabinczyki. Generalnie do prania nie ściągam karabinczyków, bo mi się nie chce, po prostu. Jeżeli dobrze się trzyma, to nie spadnie. Ale czasami spadają, więc potem znajduję gdzieś w pralce.
Um, no, tak to bywa. No nic, będę musiała to przyczepiać, to jest najgorsza robota właśnie to, że nie ma na stałe tu tych karabinczyków, to jest mega wkurzające. Nie wszyscy też je sprzedają, trzeba samemu um, myśleć o tym. To jakieś gówno z AliExpress, naprawdę mega kiepskie, ale jeszcze żyje. A, a to, to jest właśnie też taka mata z Pepco na sam dół klatki, ale jest miękka, więc też taka, taka jest delikatna. Tu mam jakieś szmatki do wyłożenia um, hamaków, sputników i tym podobne. Dobra, no to lecę z koksem, zobaczymy, co tu z tego wyjdzie. O, skupię się na robocie, już nie będę tyle gadać. Dobra, udało się umeblować klatkę i tak to wygląda. Czerwony dół. Tutaj proszę, wyściełany jest żółtym dywanem. Kilka hamaków, w środku tam uzupełniłam jakimiś szmatkami, ciuchami, chusteczkami, żeby było miękko. Tutaj mamy taki jeden podwójny hamak. Tutaj, żeby jakoś mogły wejść sobie tu, tu. No tam, one i tak sobie poradzą, także nie ma co im tutaj za bardzo pomagać. Niech się, niech się trochę poruszają, bo to im się przyda. One są bardzo leniwe. I to nie tak, że szczur sobie nie poradzi i nie wejdzie. Dobra, to teraz jeszcze poidła, jedzenie i wpuszczam szczury. Zobaczymy, jak zareagują. Jestem ciekawa.
I udało się w końcu umeblować klatkę, jestem zadowolona. Wykorzystałam wszystko, co miałam, wszystko, co miałam czyste, wyprane. Także wszystkie hamaki są w środku, jest tego dosyć dużo, ale ja moim szczurom nigdy nie żałuję <laughs> i zakładam im wszystko, co posiadam, żeby miały dużo miejsc do spania, do zabawy, do odkrywania. A ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, bardzo mi było miło. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku i pozdrawiam.